Jak obliczyć, jaką część rakiety kosmicznej musi stanowić paliwo? Pozwól, że wyjaśnię. To jest bardzo ciekawy temat. Mamy tutaj bardzo proste, bardzo eleganckie równanie, które pozwala nam to dość dokładnie obliczyć. Nazywa się to równanie Ciołkowskiego. Z jednej strony mamy delta V, czyli ilość energii, którą musimy wydać, żeby dolecieć w określone miejsce. Jeśli na przykład, jak Sławosz Uznański, wybieramy się na Międzynarodową Stację Kosmiczną, to ten parametr musi wynieść mniej więcej 9,4 km na sekundę. Lot na Marsa to już jest okolica 12-13 km na sekundę. Różne miejsca w Układzie Słonecznym mają swój budżet, nazwijmy to. Z drugiej strony mamy szybkość gazów wylotowych, czyli jak efektywny jest nasz silnik. Dla najbardziej efektywnych rakiet, którymi dysponujemy, ten parametr wynosi około 4,5-4,7 km na sekundę, czyli mniej niż potrzeba, żeby dotrzeć na orbitę. I tu się pojawia trzeci kluczowy termin. Logarytm naturalny. Tu mamy masę pełnej rakiety z paliwem i masę rakiety bez paliwa. Jeśli kojarzycie coś z lekcji matematyki w liceum, to wiecie, że logarytm rośnie bardzo powoli. Żeby logarytm naturalny wyniósł 1, to ten stosunek musi wynosić mniej więcej 2,7. 1 wciąż nie dostarcza nas nawet na niską orbitę Ziemi. Potrzebujemy, żeby tam dolecieć, potrzebujemy tutaj mieć ciut ponad 2. A to oznacza, że ten stosunek musi wynieść mniej więcej 8, czyli na każdą jedną część masy użytecznej rakiety 7 to musi być paliwo. Mamy kilka sposobów, żeby trochę sobie z tym pomóc. Jeśli słyszeliście na przykład o sondach Voyager, które doleciały bardzo daleko, jedna z nich opuściła nasz Układ Słoneczny. One korzystały z dodatkowej szybkości, powiedzmy w cudzysłowie ukradzionej planetom, które mijały. To się nazywa manewr asysty grawitacyjnej. To pozwala troszeczkę podwyższyć naszą efektywność. Inną metodą, która pozwala nieco lepiej wykorzystać naszą masę, jest stopniowanie rakiety. Praktycznie każda rakieta kosmiczna jest kilkustopniowa. Po pewnym czasie odrzucamy pusty zbiornik z bardzo ciężkimi silnikami, co też sprawia, że holujemy ze sobą mniej martwej masy.